W bramce. Witam cię w tym nowym pięknym dniu. Jest godzina 11. Jestem wykończony. Duszno po meczu piłkarskim. Zaraz będzie zmiana pogody. Po południu ma padać. Nadchodzi jakiś tam front atmosferyczny i teraz jest po prostu mega duszno. Katastrofalnie mi się grało. To nie jest moja woda, ale miałem swoją gdzieś tutaj wodę. No i wiesz, w tych czasach to każdy pije ze swojej wody, ale z drużyny przeciwnej chłopaki podeszli, ja schodziłem, podeszli, wzięli jeden, drugi wodę tą. Kiedyś to było normalne, tak, że bierzesz obojętnie kogo wodę, natomiast teraz to gdzieś tam no po prostu zwracałem na to uwagę. Mówię, kurde, już nie będę po nich pił swojej wody. No nie wiem. No może musi minąć jeszcze trochę czasu, żeby człowiek się przyzwyczaił do tego, że już gdzieś tam pandemia minęła. Przyjechałem po drodze do mamy i do babci, ale babcia, ale to było pierwsze wyjście na dwór od pół roku, także sama Ale nie mówię, że bo z Darkiem pojechałaś do szpitala.
Drugie. Tak.
A takie, żeby wyjść i przejść się.
To pierwszy raz.
To pierwszy. Po pół roku od COVID-u, tak? No ponad pół roku.
Ponad.
Ponad pół roku i dopiero pierwsze wyjście.
Ale takie było,
No.
I nie było pewne.
Nie było tak?
nie było pewne i
O. A ja wam, dziewczyny, powiem, bo Miłosz miał dzisiaj w ogóle egzamin i tutaj widzę, że piszą na naszej rodzinie, że miał 11 podciągnięć.
Jaki egzamin?
A no do szkoły. On ma egzamin. Te 31 brzuszków to on musiał w 30 sekund chyba zrobić i to takie pełne. Pierwsze miejsce w biegu. Spytałem się go, czy mogę jechać, czy nie chcę nagrać odcinka, albo czy ja mogę pojechać, ale powiedział, że nie, więc nie jechałem z nim. Zresztą i tak miałem mecz. No ale nie chciał tak. Może nie był pewien, że nie wiedział, czy mu dobrze pójdzie, że mu tak dobrze pójdzie, bo wygląda na to, z tego co czytam, to że bardzo dobrze, no, że bardzo dobrze mu poszło.
Czy dobrze?
Nie wiem, czy... No tak wynika, że w czołówce pierwszy, drugi, może trzeci maksymalnie, tak.
No to brawo.
Patrz, od razu już się uszykowałem. A, już umyć ręce. Czeka na ciebie obiadek. Myślę, że dzisiaj będzie z obiadku zadowolony. Czyli spaghetti bolognese.
Ładuje się mój telefon?
A nie wiem. Wrócił. Ukochany synuś mamusi. Mamusia powiedziała, że jesteś jej najukochańszym synusiem.
No, wiem.
Naprawdę. Powiedziała do Marcela, że już nie jest jej ukochanym synem. Teraz ty jesteś.
No i dobrze, Marta mnie dzisiaj wyzwał od grubasa.
Marcel?
Tak.
O kurcze. Czyli co mówił? Tak jak ja.
No. Po prostu mnie wyzwał.
O kurde.
Marcel, taki chamski. A gdy ja mu...
Jak ojciec.
No. A gdy ja mu tak zrobiłem w głowę, tak lekko, to on to na mnie zrobił.
No.
To tak mi przywalił z całej siły.
Dobra, powiedz synu, gratuluję najpierw.
Jaki?
Gratuluję.
Słuchaj, jak ci poszło?
Dobrze.
Miłosz był na testach. Możesz mi opowiedzieć... Ty nagrywasz o tym film, czy nie?
Nie.
Nie nagrywasz. To możesz mi opowiedzieć. Rozbierz się najpierw. Oczywiście Kasia kocha obu synów tak samo. A później dopiero ja jestem. Nie, ja jestem chyba trzeci w kolejności. Albo czwarty. My jesteśmy po kawce. Kasia, który ja jestem w kolejności? Kogo kochasz najbardziej? Na którym miejscu ja jestem?
Dla ciebie nie ma skali.
Ale łapę się w pierwszej piątce? W pierwszej piątce nie? Jak się poznaliśmy, to Kasia mnie kochała za to, że miałem wtedy nowy samochód. Później kochaliśmy... Nie, później się nie kochaliśmy. Ale dobrze, wiesz, o, jak byłem u mamy, u babci, mamy, to wiesz co, Kasia? Bo powiem o tym i że jestem, nagram filmik wkrótce, że jestem czy nie jestem chamem. Mogę o tym powiedzieć, czy nie? Zgadzasz się z tym, że jestem? Ale to będzie właśnie kiedy, czy zawsze, czy też nie. Nawiązując do ostatnich jakichś tam tematów, myślę, że to będzie fajny filmik, taki, gdzie dużo powiem o różnych rzeczach, które w ogóle rzeczy zostawiłem, bo to chciałem sobie zostawić ten temat, chciałem sobie zostawić do książki. Kiedyś był 3 lata temu chyba, pomysł napisania książki o sobie, no i wiesz, nie wolno wszystkiego sprzedawać, no i to w zasadzie o tym nie mówiłem, o jakichś tam dymach różnych i czy jestem chamem i kiedy jestem chamem, kiedy się zachowuję w ten sposób, kiedy mnie Kasia wysyła do różnych rzeczy, żeby niektóre rzeczy załatwić. Wkrótce, w ciągu najbliższych kilku dni. To zjedz najpierw sobie.
Nie, to chcę.
Słuchaj, miałeś 4 konkurencje, tak? I w której ci najlepiej poszło?
Dla wszystkich.
Tak?
No.
Pierwsza konkurencja jaka była?
Koperta.
Koperta była pierwsza?
I miałem 24 sekundy. 3 razy takie.
3 razy trzeba było przebiec.
No, tylko ona była duża ta koperta.
I jak ci to poszło na ogólnie? Ile osób startowało ogólnie?
Nie mam pojęcia.
26 chyba.
No to ciekawe.
I jak ci poszła koperta?
Miałem 24 sekundy, to był najlepszy czas.
24?
Tak.
Bo mama mówiła, że można było to być lepszy, że omijałeś za bardzo.
Można było, ale miałem 24. No, łatwo mówić. Miałem 24, później było podciąganie, to miałem 11, czyli maksymalną liczbę. Taką, że tak, nachwytem,
Że z nachwytem, tak?
do, jakby no, nachwytem po prostu. Później było,
A bieg na końcu był?
no, później, no, brzuszki później były i miałem 31 brzuszków w 30 sekund.
A brzuszki? I to pełne liczyli brzuszki?
Tak.
I faktycznie trzeba było pełne zrobić?
Tak, no.
I ile miałeś?
Ale 31.
31 w 30 sekund?
No. 31 w 30 sekund. 31 w 30 sekund. A później byliśmy podzieleni, to 30 osób było podzielone na grupy Ja biegłem, no było 11 osób i 11 osób, bo reszta były dziewczyny jakieś, 5. I był bieg na kilometr i byłem pierwszy.
No mama mówiła, że wszyscy tacy ten, nie ma żadnego, wszyscy wysportowani, tak widać, że szczupli.
No. Tak. I wystartowałem tak sobie lekko. Ja tak długie kroki robiłem nogami.
Mama powiedziała, pokazywała mi, że ty strasznie masz długie nogi.
No.
Bo wystartowałeś i byłeś daleko.
Piąty byłem. Przede mną była czwórka osób, co nie? Dwójka tam w ogóle gdzieś za połową, już daleko bardzo, bo wypruli. I dwójka. No i tak sobie biegnę, wyprzedzam tego czwartego, byłem trzeci. No i później tak przy końcu, tak 800 metrów było, tam jest 1000. Wyprzedziłem kolejnego, trzeciego, co nie? I tam dwójka pierwszych była daleko ode mnie, w sensie mieli bardzo długi... Ciężko by mi było ich dogonić. Jakby była duża odległość między nimi.
No.
Oni byli pierwsi, sobie biegli tam obok siebie. No i ja po prostu miałem powiedzieć... Ja po prostu miałem trzeci, powiedziałem sobie, no że w sumie trzecie miejsce to i tak będzie dobrze. No ale była jakaś odległość, nie wiem ilu metrów to było. Ze 100 metrów.
Taka, tak?
No coś takiego. I tak postanowiłem sobie, bo już było przy końcu prawie. Tam było chyba z 200 metrów do końca. I taką tak wyprułem. I ich przegoniłem.
Marcel. Nie chcę nic.
To jest Miłosz, nie Marcel.
Który?
Ten.
Ten? Ten jest Miłosz, tak? A, sorry, pomyliłem się. Dobra, pokaż mi, jak ty mi pokazywałaś, bo Kasia była na tym teście i jak Miłosz robił te kroki, że, bo byłaś zdziwiona, że on robił bardzo długie?
Normalnie bieg tak, jak biegają biegacze, tak? Że on jest wysoki, ma długie nogi, to już później jak przyspieszał, to robił takie kroki, takie wielkie, długie.
Że takie długie robił, tak?
No.
Ale jak się wtedy czułeś?
Dobrze, tylko jak było 800 metrów, to już później było mi tak sucho w gardło, że nie mogłem połknąć śliny. Nie czułem w ogóle śliny. I jak chciałem przełknąć, to czułem, gdybym się zaraz miał jakby udusić. I wyprzedziłem ich tak na zakręcie, tak szybko, a była bardzo duża różnica. I ich tak wyprzedziłem, no i wygrałem.
Powiem ci tak, że mama była zadowolona.
Wiem.
Dumna z ciebie. No, idziesz w ślady ojca, tatusia. Dobrze.
Oj, nie wiem.
Czy ja mogę powiedzieć, do jakiej szkoły idziesz?
Nie.
Nie chcesz jeszcze zdradzać? Dlaczego?
Nie, w ogóle nie będę mówił.
Dlaczego nie będziesz mówił?
Nie będę mówił.
A jaka klasa, jaki ten?
Nie.
No i pogoda zaczyna się zmieniać, nadszedł ten oczekiwany deszczyk. No dobrze, to na dzisiaj już wszystko. Cześć.